Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj piątek, jest 29 września. Posłuchajcie fragmentu z księgi proroka Daniela. Patrzyłem, aż postawiono trony, a Przedwieczny zajął miejsce. Szata jego była biała jak śnieg, a włosy na jego głowie jakby z czystej wełny. Tron jego był z ognistych płomieni, jego koła z płonącego ognia. Strumień ognia się rozlewał i wypływał od niego. 1000 000 służyło mu, a 10 000 razy 10 000 stało przed nim. Sąd zasiadł i otwarto księgi. Patrzyłem w nocnych widzeniach, a oto na obłokach nieba przebywa jakby Syn Człowieczy. Podchodzi do Przedwiecznego i wprowadzają go przed niego. Powierzono mu panowanie, chwałę i władzę królewską, a służyły mu wszystkie narody, ludy i języki. Panowanie jego jest wiecznym panowaniem, które nie przeminie, a jego królestwo nie ulegnie zagładzie. Dzisiaj w tym fragmencie widzimy Daniela, który patrzy i widzi w nocnych widzeniach Pana Boga. Widzi Jego majestat, widzi Jego potęgę, widzi Jego wielkość, widzi piękno Pana Boga i to jest jego pokarmem. Szukaj w swoim życiu tego, co piękne. Próbuj się karmić pięknem, bo piękno przemienia. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.